Jak się pan czuje, mając 102 lata?
A już rozpocząłem 18 103 rok i dziękuję za to Allahu, czyli po arabsku, czyli Bogu, Stwórcy Wszechświata. Staram się przestrzegać czystości we wszystkim, w modlitwie do Boga, czystości ciała, całego otoczenia, żeby nie być skazitelnym, żeby nie być gołosłownym.
Nie do końca bym chyba się zgodził, że tylko i wyłącznie wiara w Boga jest takim panaceum, taką gwarancją, że możemy żyć długo.
A ja bym powiedział tak, że wiara w Boga, czyli wówczas człowiek przestrzega wszelkie nakazy boskie i zakazy, a tym bardziej wówczas serce jest w spokoju i cały organizm człowieka pracuje wówczas spokojnie, bez żadnych stresów itd., co daje właśnie to, żeby człowiekowi nie ujmować jego życia.
O której godzinie się pan urodził?
Ja urodziłem się, trudno mi powiedzieć, o której godzinie. Nigdy by mi mama nie powiedziała.
Jak się nazywała mama i jak się nazywał pana tato?
Moja mama nazywała się, tata nazywał w domu Lima, a po muzułmańsku Halima, a w rejestrach Michalina. A tatuś na imię miał, mama nazywała jego w domu Jaś, czyli Jan, po arabsku Jahja.
Panie Stefanie, no dobra, już wiemy, jak żyć, trzeba wierzyć w Boga. No nie każdy wierzy, jak pan doskonale wie, ale oprócz wiary w Boga trzeba chyba jeszcze coś więcej, coś zachować w sobie, nie wiem, ja bym to nazwał, no być człowiekiem w życiu.
Człowiek żyjący musi być człowiekiem, musi żyć z przyjaciółmi w zgodzie, nie narażać się na różne konflikty i nie czynić nikomu nic złego, to będzie miał w ten czas czyste sumienie.
Jakie pan by na przykład złożył życzenia wszystkim ludziom bez względu na wyznanie?
Ja bym złożył życzenie przede wszystkim wszystkim. Zdrowie w życiu, miłość między sobą, poszanowanie jeden drugiego, tolerancję w religiach, tak jak wiemy, że są różne religie, ale każda religia prowadzi do jedynego Boga.
Każda religia to ten sam Bóg?
Każda jedna religia do Boga prowadzi i do Boga jedynego, bo Bóg tylko jest jeden Stwórca Wszechświata, a Jego dzieło my widzimy na każdym kroku. Natomiast Boga nie widzimy, bo widocznie nie jesteśmy Jego warci.
A dlaczego tego pokoju nie ma?
Bo ludzie nie mogą zrozumieć sami siebie. Każdy chciałby być na wyższym stopniu, względnie opanować, być władcą. Tu i władza zaślepia ludzi i pieniądze też. To można powiedzieć, że jedno i drugie. To takie już życie ludzkie jest, bo to nie ma równości takiej. Każdy stara się wyjść na pierwsze miejsce, ale wszyscy nie mogą naraz.
A co to jest tolerancja według pana?
Tolerancja to jest jeden drugiemu w pewnych wypadkach ustępuje.
Czy w swoim życiu wielokrotnie pan ustępował?
Tak, wielokrotnie i dużokrotnie. Bo jeżeli ja widzę, ktoś nie ma racji, czy ma rację, a widzę, że to jest słuszne, to ja wolę ustąpić.
No ale jeżeli jest niesłuszne?
Jeżeli jest niesłuszne, to staram się wówczas tą sprawę jakoś tak rozwikłać, przetłumaczyć względnie, tak to dokonać, żeby to uszło wszystko w sposób nieszkodliwy.
Panie Stefanie, czy pan się jakoś specjalnie odżywia?
Ja jem wszystko, wszystko jem, to co jest nakazane i co jem niezakazane. To zależy jak i kiedy, w jakich wypadkach. Jak byłem w obozie, to człowiek jadł co popadło, bo tam nie było wyboru żadnego w niczym. Jak byłem w czynnej służbie wojskowej, to tam również nie mogłem, nie było wyboru tego, co chciałem jeść, czy mnie przysługiwało, czy mnie nakazywała moja wiara, tak jak mięsa świńskiego. W wojsku nie mogłem być wyjątkiem tym.
Co pan je dzisiaj?
Dziś jem to, co organizm mój potrzebuje. Za dużo nie jem i jem tak w miarę możliwości takie lekkie rzeczy.
Ale jak byliśmy na weselu, to pan jadł wszystko.
No teraz. <laughs>
Tort pan zje?
A nie, to z tych rzeczy takich, w ogóle na ogół tak powiedzieć, jem wszystko. Dla mnie nic nie przeszkadza na razie. Jak z mięsiwa, tak ze słodyczy i tak dalej.
Bo jak często pan je? Czy pan podjada w kuchni?
Tak. Ja często nie jem, ale jakieś tak 4 razy dziennie. Ale po trochu.
A między posiłkami pójdzie pan tam gdzieś jakiegoś cukierka pan ukradnie?
A cukierka tak, tak. Cukierka czasem.
Panie Stefanie, pojedziemy w maju na wycieczkę?
Tak, pojedziemy, objedziemy w maju, jeżeli da Pan Bóg zdrowie. Maj to jest piękny miesiąc i zwiedzimy wszystkie tereny te, gdzie ja nawet przebywałem, gdzie chodziłem. A wszędzie, gdzie i ładnie, gdzie i brzydko, i gdzie dobre były, gdzie niedobre.
To nie robię też dla żadnego filmu, to tylko tak...
Ja nie odzywam się.
Jak to nie? A teraz? <laughs>